Księga Rodzaju, rozdział 28. Wtedy Izaak zawołał Jakuba, pobłogosławił go i dał mu taki rozkaz. Nie bierz sobie żony spośród mieszkanek Kanaanu. Idź do Paddan Aram, do rodziny Betuela, ojca twej matki, i weź sobie tam za żonę jedną z córek Labana, twego wuja. A Bóg Wszechmocny będzie ci błogosławił, uczyni cię płodnym i da ci liczne potomstwo, tak, że staniesz się praojcem wielu szczepów. Błogosławieństwo otrzymane przez Abrahama da również tobie i twojemu potomstwu, abyś posiadł na własność kraj, w którym przebywasz, a który Bóg oddał niegdyś Abrahamowi. Po czym Izaak wyprawił Jakuba w drogę i ten poszedł do Paddan Aram, do Labana, syna Betuela Aramejczyka, brata Rebeki, matki Jakuba i Ezawa. A Ezaw zobaczył, że Izaak dał błogosławieństwo Jakubowi i wysłał go do Paddan Aram, aby sobie tam wybrał żonę, a błogosławiąc go, dał mu rozkaz: nie bierz sobie żony spośród mieszkanek Kanaanu. I że Jakub usłuchał ojca i matki i udał się do Paddan Aram. Gdy więc uznał, że mieszkanki Kanaanu nie podobają się jego ojcu Izaakowi, poszedł do Izmaelitów i oprócz żon, które już miał, <clears throat> wziął sobie za żonę Mahalat, jedną z córek Izmaela, syna Abrahama, siostrę Nabajota. Wtedy, kiedy Jakub, wyszedłszy z Beer-Szeby, wędrował do Haranu, trafił na jakieś miejsce i tam się zatrzymał na nocleg, gdy słońce już zaszło. Wziął więc z tego miejsca kamień i położył go sobie pod głowę, układając się do snu na tym właśnie miejscu. We śnie ujrzał drabinę opartą na ziemi, sięgającą swym wierzchołkiem nieba oraz aniołów bożych, którzy wchodzili w górę i schodzili na dół. A oto Pan stał na jej szczycie i mówił: Ja jestem Pan, Bóg Abrahama i Bóg Izaaka. Ziemię, na której leżysz, oddaję Tobie i Twemu potomstwu. A potomstwo Twe będzie liczne tak, jak proch ziemi, Ty zaś rozprzestrzenisz się na zachód i na wschód, na północ i na południe. Wszystkie plemiona ziemi otrzymają błogosławieństwo przez Ciebie i przez Twych potomków.
Ja jestem z tobą i będę cię strzegł, gdziekolwiek się udasz. A potem sprowadzę cię do tego kraju, bo nie opuszczę cię, dopóki nie spełnię tego, co ci obiecuję. A wtedy Jakub zbudził się ze snu, pomyślał: prawdziwie Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. I zdjęty trwogą rzekł: o, jakże miejsce to przejmuje grozą. Prawdziwie jest to dom Boga i brama nieba. Wstawszy więc rano, wziął ów kamień, który położył sobie pod głowę, postawił go jako stelę i rozlał na jego wierzchu oliwę. I dał temu miejsce nazwę Betel. Natomiast pierwotna nazwa tego miejsca była Luz. Po czym złożył taki ślub: jeżeli Pan Bóg będzie ze mną, strzegąc mnie w drodze, w którą wyruszam, jeżeli da mi chleb do jedzenia i ubranie do okrycia się, i jeżeli wrócę szczęśliwie do domu ojca mojego, Pan będzie moim Bogiem. Ten zaś kamień, który postawiłem jako stelę, będzie domem Boga. Z wszystkiego, co mi dasz, będę ci składał w ofierze dziesięcinę.